Dobrze, zostawcie lajka, mini opening ekskluzywnych petów. Lecimy, subskrybujcie kanał. Limited time, aż screena zrobię i pierwszy opening. Pierwszy opening. Boże, dropnij mi coś dobrego. Uwaga. Uwaga. Pierwszy ekskluzyw. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie. Nie wiem, czy jest dobry. 500 bilionów. Wicked Empire Dragon. Oczywiście, że go odpalamy. Proszę bardzo. O, widzicie, już 3 biliony pykły. Tylko czemu ta skrzynka się nie pojawia? Dobra, lecimy dalej. On jest na 13%, więc nie jest tak źle, słuchajcie. Lecimy po więcej. Uwaga. Go, go, go. Go, go, Power Rangers. Tu, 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 tu. Uwaga. Ajajajajaj, to niestety jest takie średnie, bym powiedział. Ile on ma? On jest słaby. Gdzie ten pet jest? Kotek, gdzieś ty polas? Gdzie jest ten kot? On jest aż tak słaby? No a, 27 tylko. No dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, lecimy, jest grubo, po grubości. A niech cię. Ajajaj. Tu jest za 2400. Co to jest za 2400? To otworzę 3 jajka. Aha, 3 jajka. To mi się tak średnio opłaca, powiem szczerze. Ej, ja z tej skrzynki nie dostaję ten. Czekajcie. Idę do Steampunka, bo ja nie dostaję chyba lootbagów z tej skrzyni. O, Jesus Christ. Dobra, kupujemy ostatnie. Słuchajcie. Ostatnie jajo otworzymy. I zobaczymy, czy jestem w stanie wydropić sobie za 2% tego peta. Oj, wierzcie we mnie, że się uda. Błagam. Uwaga, czary mary hokus pokus. Ajajaj. Wiem, że mógł zrobić przecenę na przykład, że to by kosztowało 2000, a tak to jest to samo wychodzi. Dobra, ostatnie. Ostatnie. Ostatnie, słuchajcie.
Niestety. No jeden tylko ekskluzyw za 13%. Bo ten drugi 70 Nature Dragon. Ale tamten był za... Patrzcie, 500. Wicked Empyrean Dragon. I jeszcze siła plus 100, czyli on bije za trylion. Ten pet bije za trylion. Dobrze myślę? Ten pet bije za trylion. Dobra, ostatni raz. Okej, to już jest ostatni, obiecuję. To już jest ostatnie. Aj, znowu Nature. Kurka, słaby opening. Słaby opening. Sprawdźmy właśnie, sprawdzę tego kota. Sprawdzimy sobie tego kota, jak wygląda. Czy on ma te nutki? Gdzie jesteś, kot? Kot, gdzie ty poszedłeś? Nie ma. A, szkoda. Nie ma nutek. Szkoda, słuchajcie. Ale sprawdźmy, a ten dragon jak wygląda? Muszę odłączyć jakieś pety. Czekajcie. A, to nie, taki sobie. Taki sobie. Dobra. To ma tak, magnes, magnes, ten ma royalty, ten ma tech coinsy. Znowu będzie trzeba farmić te skrzynie i tak dalej. Polecą nuty? Czekajcie, to ja to muszę sprawdzić, ja to muszę obadać. No patrzymy na niego. Ciekawe, czy polecą nuty. Są? Jest, rzeczywiście są. Są nutki. Ej, ładnie, fajnie. Szkoda, że jest taki słaby. Fantasy, fantasy, magnes. No dobra, niech ten idzie. O, zaraz zniszczymy tę skrzynię. Czym się różni jajko za 800 a 2400? Niczym, po prostu otwierasz 3 naraz i dlatego to jest drożej. Okej, ile bilionów dostałem? 3 biliony tylko. No to tak średnio. Dobra.